Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. No ja troszeczkę znowu zaklinam lato tym razem, chyba dla odmiany. Proszę Państwa, kiedyś zrobi się ciepło, ale póki co możemy sobie tylko pomarzyć o tym, żeby w ten sposób wyjść na ulicę. Natomiast myślę, że to niekoniecznie musi być inspiracja do tego, jak się dzisiaj ubrać, ale na pewno jest to podstawa do tego, żeby zarobić pierwsze dzisiaj pieniądze. 100 zł, proszę Państwa, gra na rozgrzewkę i teraz uwaga, uwaga, na czym polega zadanie. Ile jest różnic między obrazkami? Czyli przyglądacie się Państwo, jeżeli ktoś zobaczy jedną różnicę.
Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się nisko, Bianka Gibaszewska, zapraszam do wspólnej zabawy. Drodzy Państwo, w tej chwili mamy pierwszą zagadkę i rozwiążemy ją bardzo szybko, dobrze? Szukamy kraju, w nazwie którego nie występuje samogłoska A. Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się serdecznie, Bianka Gibaszewska. Pierwsza zagadka jest tutaj, moi drodzy. Pierwsza zagadka jak zwykle jest zagadką na rozgrzewkę. Tak będzie lepiej? <laughs> I teraz mamy kilka liter. Z tych oto liter należy utworzyć słowo, ułożyć wyraz, niekoniecznie używając ich wszystkich. To jest... Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się nisko, Bianka Gibaszewska. Zerkam na pierwszą zagadkę, bowiem już z nami jest w studio. Drodzy Państwo, od razu powiem tak na prędce, żebyście już mogli kombinować, szukać odpowiedzi. Szukamy raz, dwa, trzy, cztery, pięcioliterowego wyrazu rozpoczynającego się literą K. I to jest wyraz dowolnej dziedziny. Już można telefonować, już można brać udział w naszej zabawie. Później litery w kolumnie nie będą mogły powtarzać się w każdej kolejnej. Dobrze? Czyli tu jak wpiszemy literę, już nie będzie mogła powtórzyć się do końca naszej zabawy. W takim razie pierwsza runda banalna, prawda? Za 100 zł. Wy już zastanawiacie się, ja przypominam zasady naszego programu. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kłaniam się nisko z samego rana. Pierwsza zagadka już z nami.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, wiosennie, proszę Państwa, pierwszy program w naszej nowej wiośnie, także zapraszam bardzo gorąco. Wiosna to podobno nowa nadzieja, no ale też na wiosnę jak zwykle oczywiście z każdą nową porą roku przydadzą się pieniądze. Proszę Państwa, pieniądze jak na razie 100 zł do wygrania. W jaki sposób można wygrać pieniądze?
Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się, witam Państwa bardzo serdecznie. Mam dwa pisaki, dostałam dzisiaj. Może mi się uda otworzyć któryś z nich, bo zawsze są tak bardzo mocno zamknięte. Dobrze, drodzy Państwo, już rozpoczynamy w takim razie program. Pierwsza zagadka. Jeszcze...
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i zapraszam na popołudniowe spotkanie z dziewczyną, z Fortuną. Proszę Państwa, Fortunę z przyjemnością będę rozdawać Wam. W jaki sposób można się dobrać do fortuny, <laughs> wbrew wszelkim pozorom. 300 zł i prośba do Was, proszę dodać wszystkie liczby we wszystkich trójkątach. Proszę dodać wszystkie liczby we wszystkich trójkątach, dobrze? Pomyślcie, przeanalizujcie, zacznijcie dodawać, liczycie, a ja czekam na wynik i przy okazji przypominam zasady. Proszę Państwa, w naszym programie mogą brać udział osoby, które mają skończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możecie się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc na nasze numery. Musisz zgłosić się we właściwym momencie. Szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeśli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz połączony z moim studiem. Zdobędziesz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej możesz dowiedzieć się na 388 telefon. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, porannie, proszę Państwa. Mam nadzieję, że różne fronty przechodzące pozwalają Wam spać. Mi nie za bardzo, <laughs> ale to...
Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się nisko, Bianka Gibaszewska. Zapraszam do wspólnej zabawy. Pierwsza zagadka, <laughs> już za chwileczkę, już za moment poproszę pierwszą zagadkę. Drodzy Państwo, ile jest pieniędzy na obrazku? Tak brzmi. Dzień dobry, dzień dobry, już jesteśmy <laughs> w Państwa domach. Witam, kłaniam się, Bianka Gibaszewska. Pierwsza zagadka, tu jest część zagadki. Drugą część za chwileczkę, o, poproszę. Z podanych liter ułóż słowo z koperty. O co chodzi?
Dzień dobry.